Dawno temu, a dokładnie 100 lat temu, zanotowano obecność dziwnego stwora. Przypominał on megafon, duży megafon. Wydał z siebie przerażające dźwięki starej syreny. Sirenhead, bo dzisiaj o nim będziemy mówić. Jest to mityczny potwór pojawiający się co każde 25 lat w różnych miejscach na świecie. Teraz opowiem wam historię osoby, która przeżyła spotkanie z Siren Headem.
To miał być normalny dzień. Wyszedłem na spacer do pobliskiego lasku, obok mojego miasteczka. Ale coś nie dawało mi spokoju. Dziwny dźwięk, dziwny odgłos jakby starej syreny. Pomyślałem, że zepsuła się syrena w remizie. Aż dotarłem do lasu, było już dość ciemno. Postanowiłem wejść w głąb lasu i poszukać grzybków. Ale nagle usłyszałem rozsuwające się gałęzie drzew. Pomyślałem, że to wiatr, ale nie. Za moimi plecami była przerażająca kreatura, przypominająca drzewa z syrenami. Wydawała straszne odgłosy. Zacząłem biec w stronę domu, ale bestia cały czas nie dawała za wygraną i mnie goniła. Nagle usłyszałem głos mojej matki. Odwróciłem się, ale cały czas tam był ten straszny stwór. Pomyślałem, czy on potrafi dubbingować? Znak zapytania. Dotarłem do domu i schowałem się w piwnicy. Kiedy wyszedłem, bestii już nie było. Pomyślałem, że to już koniec.
Koniec historii. Sirenhead jest to wysoki ludek z syrenami zamiast głowy. Potrafi on reprodukować inne głosy, na przykład, nie wiem, bez przykładów. Większość osób, które napotkały Siren Heada, nie przeżyły już tego spotkania, ale zostały zdjęcia. Więc następnym razem, gdy będziecie w lesie, to uważajcie na syreny z remizy.